Deszcz czy słońce, miło znów zobaczyć się. Już od świtu on się śmieje. Z przyjaciółmi spędza każdą chwilę, z nimi bawi się, śpiewa wciąż i gra. Deszcz czy słońce, zostań z nami. Deszcz czy słońce, miejsce mamy. Witaj, Franklin.
Ogródek Franklina.
Franklin umiał już liczyć, sznurować buciki, zapinać guziki i zasuwać zamek błyskawiczny w kurtce. Potrafił zrobić sobie kanapki do szkoły i sprzątnąć pokój. Pomagał też tacie w ogrodzie, aż którejś wiosny tatuś pozwolił Franklinowi uprawiać swoje własne grządki.
Mm, wygląda pięknie, Franklinie. Chyba ktoś tu ma dobrą rękę do kwiatów.
<laughs> Mam dwie ręce, tato.
<laughs>
Mój ogródek będzie taki sam jak twój. Nie będzie w nim żadnych chwastów, ani... O, popatrz.
Haha, to gąsienica.
Śmiesznie wygląda.
Weź ją na palec, tylko ostrożnie.
Ale ona ma dużo nóżek. <laughs> Łaskocze.
Musi mieć aż tyle nóżek, żeby móc się wspinać na rośliny.
I na palce.
<laughs> I na palce.
Pokażę ją misiowi.
Delikatnie się z nią obchodź.
Dobrze. Znalazłem ją w ogródku. Ładna, co?
Aha, czy ona gryzie?
Nie, jest bardzo miła. Masz.
A, a, a wiesz, co je?
Pewnie zjada liście. Nakarmimy ją. Hmm, może nie jest głodna.
O, aha, <laughs> chyba się mylisz, Franklinie.
Chyba tak. <laughs> No właśnie. <laughs>
<laughs>
Wiesz co? Zbudujemy dla niej domek w moim ogródku.
Dobrze, chodźmy.
A tata mówi, że mam rękę do kwiatów i rzeczywiście bardzo ładnie rosną. Są fioletowe i różowe. O!
O, ojej, wisienki!
Skąd się wzięły?
Z drzewa wiśni.
Bardzo was przepraszam. Ściągnąłem gałąź w dół trochę za gwałtownie.
Nie szkodzi, nie trafiła w nas.
Mogę zjeść wiśnie?
<laughs> Oczywiście, przecież one po to są.
Dzięki.
Co tam niesiesz, Franklinie?
To gąsienica.
Mm, muszę ci powiedzieć, że widziałem już takie.
Była w moim ogrodzie.
<laughs> Śmiem twierdzić, że gąsienice wchodzą wszędzie, gdzie chcą.
Chcemy zbudować dla gąsienicy domek.
Świetnie! Musicie zbudować większy, żeby zmieścił się w nim motyl.
Po co?
Dlaczego?
<laughs> Zobaczycie.
Chodźmy, misiu, zaniesiemy ją z powrotem do ogrodu. Do zobaczenia, panie Krecie.
Tak, i dziękuję za wiśnie.
Bardzo proszę. A jeśli będziecie chcieli więcej, wpadnijcie znowu.
Naprawdę? Może jutro?
Jutro czemu nie?
Dobrze, przyjdziemy do pana jutro.
Będę czekał.
Hurra!
A to ochrona przed deszczem.
Wygląda świetnie.
Tak, myślę, że gąsienicy spodobał się ten domek.
Pewnie, że tak. <laughs> Spójrz.
<laughs> O nie, ona zjada daszek. <laughs> O.
<laughs> Tak, bo jest z liścia. Rety, ale ma apetyt.
Nie zostawia ani odrobiny.
<laughs> Tak, i ma ochotę na więcej.
Cześć, lubisz mnie?
<laughs> Jak myślisz, co to znaczy? Tak czy nie?
Myślę, że to znaczy tak.
Franklinie, kolacja!
Już idę. A to kolacja dla ciebie.
Rzeczywiście, ja też zgłodniałem. <laughs> Pójdę do domu sprawdzić, czy jest kolacja.
No to do jutra, misiu.
Do widzenia. I nie zapomnij, że jutro idziemy do pana Kreta na wiśnie.
Nie zapomnę. Smacznego. Masz dom pełen jedzenia. Śpij dobrze, gąsienico. Do zobaczenia jutro. Dzień dobry, gąsienico. <gasps> O nie, moje kwiatki.
Co się stało, Franklinie?
Popatrz, co gąsienica zrobiła z moją rabatką.
Wcale mnie to nie zdziwiło, synku. Gąsienice już takie są.
Ona zjadła wszystkie kwiatki. Nie chcę mieć tego żarłoka w swoim ogródku.
Może masz i rację, ale w ogródku żyje wiele różnych zwierzątek. I dzięki temu jest tu tak ciekawie.
Ale na pewno ładniej byłoby tu bez gąsienic.
A teraz, panie i panowie, miś pokaże wam nową, zdumiewającą sztuczkę. Tadam! <laughs>
Eee, bardzo ładnie, misiu.
Oj, daj spokój, Franklinie. Pozbyłeś się gąsienicy, więc kwiaty znów zaczną rosnąć.
Miejmy nadzieję. Ja naprawdę martwię się o swój ogród. Ojej, ptaki zjadają panu Kretowi wiśnie. Sio! Och, o, wynoście się stąd, sio! Och, ech, żebym was tu nie widział.
O co ci chodzi?
Panie Krecie, one jadły pańskie wiśnie, ale już jest dobrze, przegoniłem je.
Ojej, mam nadzieję, że wrócą.
Naprawdę? A po co?
Lubię słuchać śpiewu ptaków i lubię ich towarzystwo.
Ale zjadają panu wiśnie.
Och, co z tego, że zjedzą trochę wiśni. W ogóle mi to nie przeszkadza. W moim ogrodzie mam wielu różnych gości.
Tak, a niektórzy są naprawdę bardzo mali.
<laughs> Tak, tacy jak ta miła gąsienica z twojego ogródka, Franklinie.
Ale teraz już jej nie ma w ogródku.
Eee, myślę, że powinienem koniecznie coś zrobić. Do zobaczenia! Na pewno gdzieś tutaj jest. Możesz mieszkać w moim ogródku, nie jestem na ciebie zły, wracaj.
Kogo szukasz, synku?
Gąsienicy, tato, chcę, żeby do mnie wróciła.
Na pewno ją znajdziemy. Pomogę ci szukać. A, popatrz na to.
Co? To jest ona?
<laughs> Jest teraz w stadium poczwarki. Wkrótce będzie z niej piękny motyl.
O,
Nie smuć się, synku. To normalne u gąsienic.
rozumiem. Ale czy ten motyl będzie chciał odwiedzać mój ogródek? Nie byłem dla niego zbyt miły.
Franklinie, dużo zrobiłeś dla tej gąsienicy. Oprowadziłeś ją po ogrodzie, dałeś jej jeść. <laughs> Żadna gąsienica nie mieszkała w tak ładnym domku.
Mam nadzieję, że będzie to pamiętać.
Z całą pewnością.
O, jaki ładny, kolorowy ogródek. A ile tu różnych pięknych kwiatów.
Zapraszam do swojego ogródka wielu gości. Pszczoły, pająki, yy, biedronki, dżdżownice. Yy...
I kolibra, ja go zobaczyłem.
O tak, był śliczny.
Przekonałeś się, jakie to ciekawe?
A teraz właśnie czekamy na przybycie pewnego motyla.
Tak, każdego dnia patrzę na poczwarkę. O, nie ma jej!
Tak, chyba już się wylęgła.
I nawet nie zdążyłem się z nią pożegnać. O. A motyl nie chciał się ze mną spotkać.
<laughs> Nie byłbym tego taki pewien. Może jest bliżej niż myślisz?
Gdzie?
<laughs> Jest na skorupce.
Gąsienico, e, chciałem powiedzieć motylu. Pięknie latasz.
<laughs> Tak właśnie latają motyle.
Widzisz, twój domek nadal tu jest. Możesz tu mieszkać, jeśli chcesz.
Pan Kret miał rację. Domek powinien być większy.
<laughs> A nie mówiłem?
Będę zapraszał do swojego ogródka wielu gości, motylku, ale ty zawsze będziesz moim ulubieńcem.
Franklin ucieka z domu.
Franklin potrafił już liczyć i sznurować buciki, miał rodziców, którzy go kochali i kilku wspaniałych przyjaciół. Franklin wierzył, że tak będzie zawsze, ale pewnego dnia zaczął w to wątpić.
A wtedy mama misia powiedziała, ktoś jadł owsiankę z mojej miseczki. A gdy malutki miś zobaczył, że jego miseczka jest pusta, zaczął cichutko płakać.
Ja bym się ucieszył, gdyby ktoś zjadł moje płatki.
Ja też byłbym szczęśliwy, gdyby ktoś zjadł moje.
Franklinie, ślimaku, nie pora na rozmowy. Proszę się skupić.
Kopnij mocno, Franklinie!
Już się robi. To będzie celny strzał.
Uważaj, Franklinie! Tuż za tobą biegną lis i bóbr!
Zatrzymaj się, przerwij grę! To się nie liczy, Franklinie. Nie gracie zgodnie z przepisami.
O co ci chodzi?
Ślimak zawsze ci mówi, kiedy biegnę.
Właśnie, zawsze wiesz, kogo masz za plecami. Nam nikt nie pomaga.
Właśnie, przepisy są po to, żeby ich przestrzegać.
Wobec tego możemy w ogóle nie grać. Pójdziemy sobie na spacer.
Jasne, to lepsze niż gra w piłkę.
To zabawne, Bobrze.
I co dalej?
Mów! Wtedy tata miś powiedział: nie pora na rozmowy, proszę się skupić.
<laughs> Zdaje się, że to samo powiedziała wam pani w szkole.
Tak, dobrze pamiętamy.
Ojej, to moja książka z biblioteki.
Zgadza się. Pożyczyłeś mi ją w zeszłym tygodniu.
Tak, ale obiecałeś, że oddasz ją do biblioteki.
Oddam, jak ją do końca przeczytam.
A co jeśli dostanę upomnienie? Nie chcę mieć żadnych kłopotów.
Ojej, nie martw się, na pewno ją oddam.
Mogę z nim pójść?
Nie, dziękuję, sam sobie poradzę.
Do zobaczenia, misiu.
Cześć! Do widzenia!
Pa.
Ech, on też jest na mnie zły.
Tak, a to twój przyjaciel.
O, nie ma kanapek na stole. Mamo!
Jestem w ogrodzie, Franklinie.
Ale gdzie w ogrodzie?
Jestem tutaj. Byłam tak zajęta, że nie słyszałam autobusu. Jak tam było w szkole?
Okropnie. Możesz mi zrobić kanapki?
Ach, już mi niewiele zostało. Zrobię, kiedy skończę.
Zawsze robi mi kanapki, kiedy tylko wysiadam z autobusu. Dlaczego nie może skończyć pracy później?
Jestem bardzo głodny.
Tak, ja też. Nie doczekamy się na mamę. Ale możemy sami zrobić kanapki. Czy mi pomożesz?
Chętnie.
Cześć, mamo. Nie kłopocz się już o kanapki, wyręczyliśmy cię.
Mogliście na mnie zaczekać. Ale tutaj bałagan.
Mogę posprzątać.
Ja mu pomogę.
Ech, może wytrzeć to papierowym ręcznikiem.
Nie, Franklinie, sama to zrobię. Zabierzcie stąd swoje kanapki.
Dokąd idziemy, Franklinie?
Jeszcze nie wiem, ale tu na pewno nie zostanę.
Co za okropny dzień!
Paskudny. Wygląda na to, że nic nie potrafimy dobrze zrobić.
Tak, to niesprawiedliwe. Hmm, czy jesteśmy już blisko tam, dokąd idziemy?
Żebym to ja wiedział, dokąd idziemy.
A może domek na drzewie?
Tak, chodźmy tam. Tu nie ma nikogo, kto by się na nas złościł.
Tak, tutaj czuję się dużo lepiej.
Ja też. Nie chcę wracać do domu, ani do szkoły, ani jeździć autobusem. Zostanę tu już na zawsze.
W domku na drzewie?
Tak, chcesz tu ze mną zostać?
Och, podoba mi się tutaj bardzo, ale to nie to samo co dom. Pomyśl tylko, kto nam przygotuje kolację, kto będzie czytał bajki i przytulał na dobranoc?
No tak, a może nasi rodzice mogliby tu przychodzić?
Dojście do furtki zajmuje moim rodzicom cały dzień. Przyjście tu zajmie im wieczność.
No, możemy wracać na noc do domu i przychodzić tu co rano.
Moglibyśmy tak robić, Franklinie, ale skoro zrezygnujemy ze szkoły, to z kim będziemy się bawić? I skąd weźmiemy ciasteczka na podwieczorek?
Hmm, brakuje tu zbyt wielu rzeczy. Powinniśmy wrócić do domu i zabrać co nieco do naszego domku. Przede wszystkim weźmy ciastka.
Dobrze. Pomogę ci.
Mocniej! Jeszcze, jeszcze trochę, ślimaku. Złapałem!
I co teraz?
Schodź!
Dzień dobry, misiu.
Dzień dobry, pani.
To głos misia.
Czy jest Franklin?
Nie ma go w domu. Wyszedł na dwór ze ślimakiem.
O, y, czy mogłaby mu pani powiedzieć, że żałuję tej kłótni w autobusie i dać mu tę książkę? Przedłużyłem termin. Na pewno zdąży przeczytać.
Dobrze, powiem mu.
O czym oni mówią?
Coś o terminie zwrotu. Po co mówi o tym wszystkim mojej mamie? Będę się musiał tłumaczyć.
Ładnie postąpiłeś, misiu. Franklin się ucieszy, że już się na niego nie gniewasz.
Do widzenia.
Do widzenia.
Co wy tu robicie?
Przyszliśmy po rzeczy do domku na drzewie.
Przykro mi, Franklinie, ale niedługo będzie kolacja i niech...
Ślimak i ja się tam przeprowadzamy.
Chcecie mieszkać w domku na drzewie?
Nikt nas nie lubi, więc zamieszkamy na drzewie. Ale będziemy wracać na noc.
Poczekajcie. Najpierw porozmawiamy. Dlaczego myślicie, że nikt was nie lubi?
To był naprawdę okropny dzień, mamo. Wszyscy się na nas złościli. A zaczęło się od pani Sowy.
Tak, rozmawialiśmy na lekcji, a należało słuchać.
Rozumiem. A kto jeszcze was nie lubi?
Lis i bóbr.
I miś. Franklin nie zwrócił w terminie książki do biblioteki.
Tak, a miś się bardzo zezłościł.
I choć tak cię nie lubi, przedłużył termin, żebyś dokończył ją czytać.
Naprawdę?
Tak, książka leży na stole. Miś przepraszał też za tę kłótnię w autobusie.
Ojej, jest prawdziwym przyjacielem.
A czy pamiętasz, co się działo, kiedy zapomniałam ci dać ochraniacze na kolana?
Tak, byłem na ciebie zły.
Okropnie zły, ale przecież nadal mnie kochasz, prawda?
Ależ tak, mamo.
Ja ciebie też, choć zrobiłeś dziś w kuchni straszny bałagan. Wszędzie było pełno dżemu wymieszanego z masłem orzechowym.
Zrobiła się z tego tłusta maź.
Rzeczywiście bardzo tłusta. <laughs> Czasami jesteśmy na siebie źli, ale to nie znaczy, że się nie kochamy.
I że powinniśmy mieszkać na drzewie.
Tata i ja bardzo tęsknilibyśmy za tobą.
A ja tęskniłbym za wami i za ciasteczkami.
<laughs> W takim razie nie powinnam ci ich odmawiać.
Dziękuję, mamo.